Siema, znajdujemy się teraz w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Tadeusza Kościuszki w Starachowicach. Jest to siedziba sztabu. Jak widać, w tym momencie liczone są tutaj pieniądze.
Witam, tutaj Mex, Widzialna Ręka Starachowice. Jest mi bardzo miło, że widziałem tylu wolontariuszy, członków naszej grupy na mieście, którzy pomagali w tym super wydarzeniu, jakim jest finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Chciałbym też podziękować Fundacji Wolne Miejsce za to, że pozwoliła nam wziąć udział w tej wspaniałej akcji gotowania zupy dla wolontariuszy. My działamy tutaj nie tylko w szkole ZDZ, ale także na całym mieście, w różnych mobilnych miejscach. Jeszcze raz dziękujemy. Będziemy grać 100 lat, a może dłużej. Siema!
Także witam wszystkich Stowarzyszenia Byłych Żołnierzy Rezerwa ze Starachowic. Jak zawsze co roku angażujemy się w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W tym roku rozdajemy jedzenie dla wszystkich, którzy zbierają pieniążki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Takiego finału jeszcze nie było. I grać będziemy do końca świata i o jeden dzień dłużej. Siema!